Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam szybki tutorial, jak poradzić sobie ze słabo działającym dzwonkiem. U mnie on występuje. Pokażę Wam, jak dzwonek powinien działać. Przy lekkim naciśnięciu dzwonek dzwoni. Leciutko wystarczy nacisnąć tą dźwignię, aby dzwonek działał prawidłowo. W tej oto hulajnodze w wersji białej jest tak, że jak naciśniemy leciutko tą dźwignię, to prawie nie dzwoni. Jeżeli z całej siły, to tak samo. Co trzeba zrobić? Już Wam to pokazuję. Problem jest z tym małym, okrągłym cyckiem. Trzeba go dogiąć, nie bliżej dzwonka, tylko w drugą stronę. Pokażę Wam. Czyli bierzemy, odciągamy dźwignię i przesuwamy minimalnie, naciągając ten oto cycek w przeciwnym kierunku do dzwonka. Przytrzymujemy chwilkę. Zobaczymy teraz, jak on będzie działał. Już troszkę lepiej. Mi troszkę ciężko jest tak zrobić to jedną ręką, bo drugą trzymam telefon i gimbala, ale zaraz to zrobimy. O, i proszę bardzo. Dzwonek jest ustawiony. Wystarczy leciutko złapać tą dźwignię i dzwonek wydobuje. I dzwonek normalnie dzwoni tak, jak powinien dzwonić. Teraz nie ma różnicy, czy to jest ta hulajnoga, czy to jest ta, możecie porównać. I to wszystko w tym poradniku. A Ty, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to serdecznie Cię do tego zapraszam, jak również do komentowania, dawania łapki, jeżeli film Ci się oczywiście spodobał. Trzymajcie się. Cześć.